Siemaneczko, siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcineczku serii Kapi na Wsi. Seria singla się kłania, ja, ja również się kłaniam, jak również i zima, jak widzicie, no żółte tutaj listki na pełnej, typowa taka zima, bardzo mi się w ogóle to podoba. I jak widzicie, przyszło tutaj czas na ostatnie koszonko. Trawki generalnie, patrzę sobie na prognozę pogody, za chwilę ma być to też na minusie, e, niestety, także no króciutko dosłownie tylko będą tutaj jakieś lepsze <coughs> O, przepraszam za temperaturki, nie zdążyłem e, zatrzymać nagrywania. Mm, także mówię sobie, a dzisiaj tutaj pokoszę, zrobię chociaż coś nowego na odcineczku i sobie tutaj pogadamy generalnie troszeczkę tej, na, na, tą, na temat tej serii. Także weźmy sobie to do ręki, odpalmy sobie, działa, zadziała, zadziała. Dobra, w miarę nowa. Dobra, odpalmy sobie ta kamera i sobie lecimy tutaj generalnie troszeczkę pokosimy, bo niestety, ale na podwórku nam tam nie rośnie, niestety tutaj nie ma e, tekstury malowania, jeżeli chodzi, żebyśmy mogli sobie malować, także no trudno. Natomiast jeżeli chodzi o tą serię, no mamy kolejny odcineczek i powiem wam, że generalnie troszeczkę myślałem, że inaczej będzie się tutaj, będzie sytuacja wyglądała z tą serią. No a tutaj niestety mamy małego klopsika, a ze względu na to, że nie wiem generalnie co tutaj zbytnio robić. Bo już były te talerzówki, były już tutaj siewy, na razie mam sobie ten sam sprzęt e, i tak dalej. W kolejnym, w kolejnym sezonie wymienię sobie ewentualnie, e, wymienię sobie tutaj jak najbardziej siewnik, e, żeby nie było już tego konnego. Powiem wam szczerze tak, myślałem sobie troszeczkę na temat tej serii. E, kosi się to na pewno? Kosi się. Dobra, to tak fajnie, ale się kładzie, nie? E, I generalnie powiem wam, że wymyśliłem coś takiego, że zrobimy sobie streamka znowu nocnego, żeby troszeczkę poogarniać. Ten odcinek macie sobie we wtorek i generalnie jak sobie to nagrywam, czyli że tutaj z poniedziałku na wtorek, no to streamka nie będziecie mieć, ale na dziewięćdziesiąt procent z wtorku na środę będziecie mieć streamek nocny. Tak jak mówiłem, że tam kilka razy w tygodniu będzie taki streamek nocny i te streamki będą takie, żeby sobie poogarniać. Z niedzieli na poniedziałek odpaliłem sobie właśnie takiego streamka, żeby sobie Eurotracka ogarnąć. I tak samo zrobię sobie prawdopodobnie właśnie z wtorku na środę i siądziemy sobie troszeczkę tutaj do tej serii. I myślę, że kolejny odcinek piątkowy to to będzie już ze sprzedaży zbóż. Wtedy na takim streamku bym sobie e, poogarniał coś takiego jak tutaj już siewy, mniej więcej e, siewy, żeby ten sezon po prostu jakoś już tutaj minął. Myślę, żebym sobie dużo kontrakcików generalnie tutaj porobił. Może nawet Józia wziąć, żeby tutaj trochę tej kasy się dorobić. Kredyt wziąć ewentualnie i żeby troszeczkę tutaj, może jakieś pole sobie kupić, może dwa pola, żeby jakoś tutaj urozmaicić to samo. Bo kurczę, powiem wam, że jakoś to faktycznie troszeczkę nudno tutaj. Mm, mapka generalnie mi się podoba i tak dalej. E, oczywiście wam dziękuję za wszystkie wyświetlenia, bo tak są dobre, ale powiem wam, że generalnie troszeczkę nie wiem, co tutaj robić. Możecie mi troszeczkę tutaj mnie wspomóc i możecie napisać w komentarzu jakieś tutaj pomysły, Co bym mniej więcej mógł robić, bo generalnie no, w miarę tam mam jeszcze pomysły na odcinki i tak dalej, już niektóre zrealizowałem, niektóre gdzieś tam mam dalej, tylko no na razie muszę sobie po prostu jakoś tutaj lecieć, na razie też nie mam zbytnio czasu na kompa. Ten tydzień myślę, że będzie taki przełomowy, bo generalnie ten tydzień ma być zimny, co już się sprawdza, bo w tym momencie jak nagrywam sobie to o dwudziestej drugiej, no to mam generalnie na dworze czternaście stopni, już nawet tam około trzynastu bodajże chyba. Także no generalnie noce zimne, w dzień tak samo do dwudziestu stopni, może tam dwadzieścia dwa. Także no generalnie no za ciepło ma nie być, jeszcze mają być codziennie burze, a tam czwartek i piątek to w ogóle całe dnie ma padać, intensywne opady deszczu. To, że wczoraj jakby, jakby jak sobie to nagrywam w niedzielkę, no to wieczorem przyszła taka ulewa niesamowita, że szok. Dzisiaj też zdrowo sobie popadało w dzionek, później jeszcze burza była potężna, jak to piszą w internetach, chociaż nie było takiej, ale no. Dobra, jestem dalej, bo tutaj mama mi biła. No oczywiście musiałem sobie kliknąć przyciskiem tutaj na klawiaturze, mi się włączyło radio. No i wracając, yy... czekajcie, co ja tutaj mówiłem? No generalnie tutaj te plany na odcinki... A, o do, dobra, wiem, już o burzach mówiłem, no, że troszeczkę tego deszczu spadło i ma popadać. No zobaczymy, no generalnie dzisiaj nie byłem w robocie, miałem co innego do roboty, tutaj rodzice kupili ogórki i trzeba było sobie troszeczkę poogarniać, to tam wiecie, do słoików porobić i tak dalej, i tak dalej. Takie tam sprawy, jeszcze film sobie pooglądaliśmy. Ten nowy Czarnobyl, który tam wyszedł ostatnio w tym roku, ale powiem wam, że dla mnie totalna tandeta, mega nudny, nic ciekawego, o wiele lepszy jest ten serialowy Czarnobyl. Eee, także no tak dzionek sobie minął, jutro też sobie, znaczy jak wy to nagrywacie, jeżeli wszystko dobrze poszło, bo coś mi się tutaj pies przytruł. Eee, no niestety dzisiaj trzeba było kilka razy im wychodzić na dwór dodatkowo, tak wymiotowo, miał biegunkę, także no generalnie nie za ciekawa sytuacja. No zobaczymy jak to będzie, na razie tutaj na ten moment, jak tata był z nim wieczorkiem, no to dwa razy w sumie tam mm, za przeproszeniem się wysrał. Także no zobaczymy jak to będzie sobie jutro, bo jeżeli nie, to przełożymy sobie to na środę, ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządeczku, także odcineczek, jeżeli wszystko również poszło po, zgodnie z moją myślą, no to dostajecie sobie gdzieś tak w miarę rano. E, natomiast e, live'ik prawdopodobnie gdzieś tam będzie wieczorkiem z testów modyfikacji, widziałem, że to na S-Portalu coś tam powychodziło, także będziemy mogli sobie coś tam potestować. Może szybko zleciał. Dopiero pamiętam, że dopiero co robiłem sobie testy modów, a tutaj znowu mamy wtorek, a że leci ten czas nieubłaganie. Także no na temat tej serii właśnie tak sobie myślę, żeby tutaj te streamki nocne sobie podpalać. Jeżeli nie będę jeździł do robotki, bo myślę, że od środy już będę gotowy, natomiast ja robię sobie głównie na dworze, jak będzie tak padać, to ja sobie nic tam nie porobię, chyba że będzie coś w środku do robienia, zobaczymy. Jak to będzie, jeszcze będę tutaj pisał z bratem ciotecznym. Ale generalnie tak, no to Yy, No to generalnie, no kiepsko trochę to wygląda, bo nie mam kiedy nawet sobie tutaj na tę serię wejść. Na Bolusie tak samo w czwartek ostatni raz sobie bijałem i nic więcej. Mody sobie dzisiaj pousuwałem. Te niepotrze-, te niepotrze-, e, niepotrzebne, bo do końca miesiąca mi tutaj chłopaki mieli wysłać, wysłali, my tutaj od siebie również e, te mody już niepotrzebne sobie usunąłem, także wy-, wyszło łącznie około czterdziestu modów, poszło do wyrąbania, także mega się cieszę, bo było dużo tych modów, ale już się troszeczkę czystka zrobiła i miejmy nadzieję, że nie będzie też takich lagów i co miesiąc właśnie pod koniec miesiąca będę prosił chłopaków, żeby mi tutaj dawali znać co jak z czym do czego. Co tam jeszcze? No także odnośnie jeszcze serii, no nie wiem, no tutaj myślę, chcę jakiś rozwiązań, bo chcę tutaj dalej się rozwijać, te krówki pójść, ale na razie jest totalna lipa z tą trawą, bo nie chce mi się totalnie, ale to totalnie siano robić, jak już mi się zrobiło, no to wtedy tego save'a usunąłem w ogóle tutaj cały ten folder My Games, także no niestety lipka była. I tutaj nie wiem, no słomy mam na razie, jeżeli chodzi tam o krowy, będziemy myśleć co dalej, bo naprawdę chcę jakoś lepiej sobie tutaj, chcę sobie ten ciągnik kupić i tak dalej, także no myślę, że tutaj sobie ewentualnie Józia wezmę, będziemy się bawić te kontrakty na tych streamkach nocnych, może nawet co dwa dni sobie zrobimy takie, no zobaczymy, albo po prostu w dzień jak będę mógł, no to też sobie będę tutaj wchodził e, i będę sobie tutaj ogarniał, także tak to sobie wygląda. No a w środę, jutro gry z widzami W T S-ika, w poniedziałek były traski, fajnie się jeździło, w środę również, no a teraz w weekendzik już Farming piętnaście, powrót do Farminga piętnaście, także zapraszam wszystkich serdecznie. Mm, a jeżeli chodzi o weekend, powiem wam, że mega fajnie minął tutaj weekendzik mi, piąteczek tam e, basenik, e, póki jeszcze w miarę była pogoda, póki ta woda jeszcze była ciepła, bo teraz to ja nie wiem, czy w sierpniu się wejdzie do wody, bo ma być ciągle zimno, e, w nocy to już ciągle dwa tygodnie do przodu ma być zimno, w dzionek troszeczkę tam lepiej ma być w przyszłym tygodniu, ale zobaczymy. Natomiast e, generalnie jeżeli chodzi e, dalej o weekend, no to sobotka, powiem wam, że generalnie spoko sobie minęła ten konwój streamerów, pojeździliśmy sobie, pogadaliśmy. Jeżeli chodzi dalej, no to później mama wpadła na taki challenge, żeby pójść sobie na cmentarz o północy jeszcze z psem, bo tato tam poszedł spać już. Także no, czemu by nie podjąłem się tego challenge'u, poszliśmy sobie, naprawdę powiem wam, fajne przeżycie, polecam każdemu, oczywiście nie było strasznie i tak dalej, na luziku nie straszyliśmy się ani nic, także jak najbardziej polecam każdemu coś takiego i jeżeli ktoś ma psa, no to to już w ogóle piękna sprawa, no bo pies w razie czego jakieś zagrożenie wyczuje, nawet jakby ktoś miał się gdzieś tam pochować i tak dalej, także nie ma z tym żadnego problemu. Tutaj mój pies nic totalnie nie reagował, normalnie się zachowywał, więc spoko. Jeżeli chodzi o niedzielkę, niedzielka fajnie minęła, pospałem sobie dosyć długo, bo tam troszeczkę właśnie w sobotę się posiedziało, bo później jak przyszliśmy, no to chwilę jeszcze posiedziałem na kąpie, później o drugiej sobie meczek oglądałem tutaj siatkarzy na igrzyskach, także tak to sobie wyszło, także pospałem sobie do dwunastej, przy trzynastej wstałem z łóżka, później się tam pojechało troszeczkę Na miasto, różne sprawy pozałatwiać, na działkę i później na imprezkę. I, i sześć godzin na imprezce i naprawdę mega fajnie było, to przy-, przekozacko. No później ta ulewa przyszła, no i wyszła jak wyszła. Dobra ludziska, bo paliwo mi się zaraz tutaj skończy do tej podkaszarki, także ja już jej więcej nie będę tutaj męczył. E, dzięki wam serdecznie za oglądanie. Taki to miał być króciutki odcinek, żeby mi się szybko tutaj przesłał, zrenderował i tak dalej. Także zostawcie łapeczkę w górę, piszcie te propozycje, co tutaj dalej z tą serią możemy robić. E, bo na razie z kasą stoimy sobie krucho, bo pięć tysięcy, zobaczymy, no tutaj ostatnio kontrakci sobie zrobiłem, ale dalej mam te kontrakty, także no zobaczymy, co z tego będzie. Nie wiem, może być ciężko, a chcę, żeby ta, fajn-, ta seria fajnie się tak trzymała, jak się trzyma tam do nowego farminga. Także dzięki serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, na razie, hejka.